Teraz się lubiamy.
Tylko nie ze mną.
Kim się zajmie?
E,
Ze mną.
No to nie.
to jest bardzo źle dla mnie, bo byłem najdalej z was.
No to ja, to ja nie będę.
Nie ze mną, nie ze mną.
Uuu.
Uuu.
Już się...
Może przez ten skrót pójdę, to w sumie jest dobre. Mogę iść skrótem, jeśli mi się uda. O.
Teraz lepiej nie.
Idziesz do Bowsera, czy... Oh fuck. Ja nie wiem, czy to jest randomowe, czy... Tam jeszcze tuch był, wow. Biedny Mario.
Hmm.
O no. Po prostu ci zabiorę kasę. Mam w dupie to.
Dlatego nie lubię tej gry. Choć ja nie dla siebie takiej nie lubię.
A dużo i taka są, można coś spróbować.
No.
Stracili kasy, łodzia to uda, złożyła do siebie gosiku.
A!
Trzeba Bowsera uderzyć, żeby była gwiazdka?
Tak. To bowsera, to jest takim prostym ksywkiem.
Chyba.
No to wygląda.
No tak to uderzyć po prostu.
I Yoshi sobie rafi. Nie, nie. Nie dawajcie mu najlepsze.
Ona była nad samym dole.
No.
Ona była na zielone.
Jest, dałeś radę.
O nie.
To, to jest łatwe.
Zobaczyć.
A i tak ci pomogę.
Ja też.
Pomogę ci, brat. Bardzo mało kasy, pomogę ci.
Ja to też widzę. Tutaj.
E, no tutaj.
Tak, tak, tak.
Super, przestań z tą tupą.
No to.
Denerwujesz.
Nudy. Nudy.
Ja ci dam nuty.
Nudy!
O, no dawaj.
Nudy!
Dam ci coś ciekawego, to...
Nudy to są!
No Hubert, on, on jest głupi, a można bardzo dosłownie to wszystko bierze.
A dziesięć kasy, co nie? I dostałem.
No Hubert! On, on jest głupi, on za wszystko za bardzo dosłownie bierze.
Bo nie ma.
Super, wraca.
A. Pauza.
Pauza już.
No, ale nie chrzosnę nacisnąłem.
Eee, jeden.
Żegnaj, gówno.
Super.
A to jest?
Nie zamknąłeś drzwi, Hubert.
Nie, może i tak tego nie uda. A mogę się od razu podać.
Nie da się normalnie nagrywać. No. Zawsze coś głupiego zrobicie.
Poczekaj.
Tak mi się nie uda. No nie, ja nie chcę tego próbować, bo i tak mi się nie uda.
Ja nie żyję spokojnie. Oż ty mały!
Trzeba tak szybko naciskać, ja nie wiem. Trzeba naciskać, naciskać.
Naciskać co? Co miałem naciskać?
No mi, to mi tak nie róbcie, to nie...
To. Trzeba naciskać.
No musiałem się podkręcić.
I może weź, może weź tę kasę,
Nie.
Nie.
a nie mnie. Nie dostaniecie. Cztery.
Dobra, też uderzę Bowsera.
Nie idź ode mnie!
Oj, ktoś Bowsera, pamiętaj.
Mam bardzo mało kasy, ale dobra.
Oj, ktoś Bowsera.
Don't try.
Czekaj. Um,
Don't try.
don't fucking kill me now. Yeah! Teraz jest wyścig.
Czy chcesz mi zabrać gwiazdkę, mały głupku?
Tak.
Ja cię to dwa razy! Apokalipsę! Nie lubię cię, Dońka!
To bardzo dobrze. To bardzo.
Jeszcze drugą gwiazdkę jeszcze! Nie wiesz, co
Czekaj, co tu robi Mario?
z góry przyszedł.
A, on ma zero, dobra.
O,
Piekło na ziemi.
tutaj.
Nie dostajesz kasy, a ja mam dużo kasy. Dobry plan. Dzięki, Mario, pomogłeś mi serio.
Mm.
Nie, nie chciałam.
Bo nas tak będziesz miał
Ekipa.
Obróć się, Wojtuś.
kasy.
Trochę do mnie.
Kuba i Kuba.
A.
Dobra.
Co?
No nie, czemu dwa? Szczęście to dwa.
Mm.
Ej, patrzcie, ile pieniążków ma Yoshi. Bowsera musisz uderzyć. O, what? Jak on to zrobił? Luigi.
Nie może mi zabierzeć zawsze, nie.
Zabierz kasę komuś.
To chyba najwięcej.
Czyli mi wiedziałem, no!
<laughs>
Zabieram Luigi! A ty tylko zabieram chyba, jesteś taki głupi.
A komu miał zabrać?
No właśnie.
Mi?
Tobie, no, masz kasę, masz kasę.
Mam. No, no dziewięć.
Masz kasę.
Bardzo dużo mam.
No bardzo dużo.
Zaraz będę miał tu bardzo dużo. O, nieważne. Dałem sami.
A mi ty masz zabierać.
Nie, ale ty możesz sterować.
Jest głupio.
No to ja mogę za siebie, jak chcesz. On na pewno to dobrze zrobi. Ale ja już wiem, że to King Kong ma. Ja to wiem, to, to King Kong ma. E, tak myślę.
O, dobra, ktoś się...
Uuu, ale...
Naprawdę, Luigi. O, Luigi.
Śmierdziel dostał kasę. Dobra.
Taki śmierci.
A.
On idzie ci już.
Idź stąd. Śmierdziel idzie do mnie mnie zabić.
Do King Kong.
I mi zabrał kasę.
Let's go.
Gdzie ty idziesz? Dobra.
Jak masz, nie...
Wow, wow.
Ej, tak wiesz, że nie masz tyle kasy na gwiazdkę?
Muszę wygrać minigierkę po prostu. Łatwa sprawa.
Nie, proszę.
<laughs>
Ej, nie, ja już nie będę grał, jeśli będziesz tę gwiazdkę. Nie mogę. Mogę gwiazdkę, mogę mieć gwiazdkę, to nagle u, Emi przychodzi i zabiera mi ją.
Czemu nie?
O, technika.
Ja to normalnie przyszedłem. Własnej woli. Długą drogę przebyłem.
Bo ktoś cię...
A Hubert się obraził, bo on mówi na niego śmierdzi.
Jestem znów pauzę.
Dobra, dalej. Hubert przyszedł. To nie zajęło nam długo.
Proszę wygrać minigierkę.
Co mix up?
O, nice.
Uuu.
Nie!
No, ja też to lubię, ale pewnie i tak przegram.
Nie, potem być botem.
O, to jest fajne. Bo to i potem mi
Nie, nie, nie bij się botami.
A po czemu nie?
Uuu, najłatwiejsze.
No ale to żeby zrobić, że gwiazdę.
Co?
Dobra.
Hmm?
Pierwsza, której nie umiem nawet robić, to jest. Myślę, że tutaj nie umiem.
Bo mam idealnie.
Też chyba idealnie mam.
Ja, ja mam chyba najgorzej. No nie, nie, ja mam najgorzej, bo nie zdążyłem buzi zrobić.
Uuu, dziewięć dziewięć! Mój rocznik.
No dobra, nie gram, rozumiem, nie gram, nie gram.
No czemu?
Ja też.
Miałem gwiazdkę, nagle taki koń przyszedł do gapi! Dlaczego?
No ty też tu przyszedłeś, no co?
Byłem tu pierwszy!
A ja byłem drugi, no i co?
Ta głupia kostka!
Let's go!
Yy, druga gwiazdka.
Dobra, chrzanię to!
No ty już wygrałeś trzy razy w Mario Party, przestań.
Chrzanię to! Wolę monety, jakaś gwiazdka!
Nie płacz, nie płacz,
Wolę monety! Wolę monety!
nie płacz, nie płacz.
Wolę monety! Monety! No wolę, wolę monety, serio.
Mm, ale, ale, wy, ale wy się, ale wy się nie wkurzajcie, bo ja mam nadal zero coinów.
Wiesz czemu? Bo gwiazdkami!
A wy nadal się, i się wkurzajcie nawet jak jesteście drudzy albo trzeci.
Ale...
Ej, czemu erupcja się skończyła na twojej duszy?
Bo...
A, bo ty zrobiłeś. A, dlatego. Zapomniałem, że to nie ja już robiłem.
Dziękuję, dziękuję.
Kochasz kasę, powiedziałeś. O, ja bym poszedł na skrót.
Skrót.
Tak. Chociaż, albo nie, nie idź na skrótu, idź na skrót. To jest najlepsze.
Nie. Nie, wolę na skrót.
Nice, nice.
Masz ogień! Nie macie kasy, o!
No nie, ja jest nie jestem.
Później to zrobi. Nie.
Je jeszcze tylko Luigi musi to wtedy. Będzie pięknie.
Ale wiem, że już taki Kong wygra, to możemy zakończyć.
Jeszcze nie wiadomo.
Wygra, sto procent.
Teraz Yoshi kupi gwiazdkę. Bo ja nie mam kasy nawet. Ja.
No, a ja nigdy nie kupię.
O, szlag.
A ja chyba nigdy nie kupię. W tej mapie.
Pa, pa, parau.
Pa, pa. O nie. Będziemy pić tu proszę? Nie.
Ja go nie biję.
No też.
On jest ostatni.
No nawet jak mam mało coinów, to i tak go nie biję.
Ja nie wiem, ile liczymy tam.
Ja mam, ja, ja mam tylko trzynaście. I przez całą rundę to nazbierałem. Przez całą rundę, no nic nie wydawałem.
Dobra, <laughs> przepraszam. My, my nie dostajemy tej kasy. Nie dostałem tej kasy, więc go nie biję już. To nie ma sensu nawet.
No, bo chyba Bowser dostaje tylko.
No, chciałem sprawdzić.
Chciałem się, że to jest.
Nie, zaraz!
On jest wielki, on jest jakoś się, bo on jest wielki. O, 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 ja bo jak się to wychodzi.
A właśnie, jak chyba nic ci nie zabierzemy, to Bowser dużo ci zabierze, więc dobrze.
No.
Tak mi się wydaje, że w jakiejś grze to robi. Takie, oni ci nie zabrali, o, to pomogę ci.
Ja zabierał kasy? dwadzieścia?
Może.
Tak? Z tą szafką.
Szafkę, zamknij się.
Nie to będzie.
Pa, pa, pa.
A szafką.
O nie!
Donkey Konga teraz.
Nie wiem, kurde, to i tak się robi, to to i tak mi się nie uda.
A teraz go się obraca.
Donkey Konga!
I on się to suca. Trzeba tym obracać. Nie we mnie.
Co to było? Czemu w nich nie strzeliłeś? Co tam byli?
No, ale i tak pewnie, pewnie nic nie dostał.
Jak, jak byś nie trafił?
Bo, bo ja na takiego tylko się bojałem, że i tak bym nie trafił.
Jak byś nie trafił? To takie łatwe było.
Co? Ale ja nie po...
A to... Nie, Bowsera!
Brawo.
No nie powiedziałem, że ja bym nie trafił. Co ty głuchy? Ja powiedziałem, że...
No co?
I sam zapomniałem.
No właśnie.
<laughs>
Nawet nie wiesz, co powiedziałeś. A ja, po... A ja wiem, co powiedziałeś.
Ja takie coś na pewno nie powiedziałem.
Donkey Konga!
Powiedziałeś? A ja powiem i tak.
Nie, ja powiedziałem i tak, i tak bym stracił coiny.
Nie no, zbliżaj się, Bowser!
No.
To coś, taki, coś takiego chciałam powiedzieć.
A tracił koniec, czyli i tak byś nie trafił. No więc na zdanie.
Weźmiemy dwadzieścia pieniążków, jeśli ktoś zrobi źle. Weźmiemy dwadzieścia pieniążków, ty zrobisz źle.
Ja mam mało kasy.
O, ty zrób źle, dobra?
O, Jezu, średni. Tak, co nie?
Patrzę.
To się robi.
Ja i zrobiłam.
Ja nie umiem tego.
Ja chyba najlepiej, co nie chyba?
O, tak to zrobiłam, to jest mój.
Fuck my life.
To jest moje.
Wszyscy przegrali, tak.
Tylko ja miałam tak mało. Ale ja miałam idealnie prawie.
Ja wiem.
Ja miałam idealnie, wszystko było idealnie zrobione.
Nie gram w tą grę przez ciebie! Ty mały! Taki!
Ja takie gówniane zrobiłem. Ej! Chcesz popsuć joystick? Tak?
Jestem...
To dawaj sto złotych.
Ja go chciałam, ja go chciałam nazwać na ty.
Daj mi sto złotych. Jak chcesz popsuć joystick?
Mam chłopcy.
Ej, kto dał wstępny?
Nazwać.
Mario, jesteś bogaty.
Nie, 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 nie gram.
Czemu?
Tylko kiedy ja akurat mam farta, to nie idzie się grać. Tak zawsze mam w Mario Party. Kiedy ja mam farta,
Nie, ja dalej gram, Wojtek, jak się gra.
a weź ci nie chcesz grać.
Cicho się.
Wiesz, wiesz czemu tak jest? Bo Hubert zawsze coś robi później.
No.
Ja nie wiem, czemu Hubert później nie chce grać nagle ogląda filmy czy coś, czy się bawi.
Ale to wiemy już, to już wiemy.
Oj.
To to dlatego, że Luigi nigdy nie wygrał.
To ja nie chcę grać.
No właśnie, nie chcesz grać i później jak robisz minigierkę, to nie, mi się nawet nie chce wygrywać. Tak jak z tymi autami. Byś dużo wygrała, byś...
dwadzieścia dziewięć coinów.
Nie. Po prostu masz niechęć do gry i przegrywasz.
Właśnie, Hubert. Emil rację ma. Ten, ten Dońki ma rację.
A ja, ja po prostu czuję, że dobrze teraz będzie w tej mapie i już mam tę gwiazdkę.
Zabije.
Mm, bo... Rób.
Po tej rundzie skończy się erupcja.
Juhu. Ania z piranii.
Kto ucieka?
Ania.
No Co mam klikać?
Mario. To trzeba naciskać to?
I ja skakać.
Czasami skakać.
No oczywiście nie da się mi kasy, tylko mnie zabije się.
My nie tracimy.
Okej.
A, w sumie.
Ja nawet nie mam kasy do stracenia. No, ja mam zero równo.
Ale to... A to zostanie.
Hmm. No też mi przeszkadzają. Akurat kiedy zawsze wygrałem, to wtedy... No nie, straciłem jakieś piętnaście coinów.
Jezu, Mario.
Tak, pięć.
Nie, to nawet mi nie zaś na gwiazdkę.
Jaki chuj, jaki ludzi taki.
O, nice.
Idź stąd!
Znowu kasę dostaję, nice, dzięki.
Idź stąd, Donki!
Mm, dlaczego nikt na to nie natepnął?
I minigierka.
Idź stąd!
Żeby zdobyć więcej kasy.
Idź stąd!
O, dostałem to na pierwszej mapie i przegrałem. Teraz wygram. Chyba.
Obama do asystów.
To jest trudne, ale spróbuję le lepiej.
Ja to umiem, ja to umiem. Ja to umiem. Nawet bym mógł spróbować. Dobrze to nareszcie robisz.
Nice. Yeah.
Znaczy to, ja, ja to umiem, bo to nie jest trudne, tylko trzeba... Bo ja to umiem, to dla mnie jest takie trudne.
Hmm. Ale się cieszę, że w pierwszej mapie przegrałem. To tak głupio. Tutaj Donkey Kong pierwszy sprawił swoje ręce.
Mm, nie chcę mi się wygrać.
Teraz tobie się jeszcze nie chce.
No bo, bo takie mam takie...
No, o, znowu?
Ja chcę, ja, proszę, ja, ja.
Dobra zmiana! Nic nie zrobiłem!
Najlepsza.
Można ta gra!
Ja nie mogę. Każdy ma nie part spać. Gdzie jest gwiazdka?
Ej, tylko nikt na to nie może natepnąć.
Dalej tam jest.
Mm, słaba mapa.
Idź, no, idź normalnie.
Nie wiem, nie!
Ja mam sekundę.
Ważniejsze sprawy, gwiazdy.
Luigi, ty nie masz kasy no.
To chyba pójdę.
W prawo, idź w prawo.
No, idź w prawo, w prawo, w prawo.
Obrotnie.
Która to jest prawo chyba? To można teraz kończyć.
siedemnaście minut. siedemnaście.
A potem, potem mi nikt za...
Nie, czekaj. Bo będzie sobie
No.
do następnego odcinka.
Uuu, o. No.